Skarbnik klasowy zebrał trzydzieści monet o nominałach dwa i pięć. Wszystkie monety ważyły łącznie sto sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześć grama. Ile monet dwuzłotowych, a ile pięciozłotowych zebrał skarbnik? Jeżeli moneta dwuzłotowa waży pięć i dwadzieścia jeden setnych grama, a pięciozłotowa sześć i pięćdziesiąt cztery setne grama. Czyli oznaczam niewiadome. X to jest liczba monet dwuzłotowych, Y to jest liczba monet pięciozłotowych. No i ponieważ to są monety, na pewno muszą to być liczby naturalne. Skarbnik zebrał trzydzieści monet, czyli x dodać y jest równe trzydzieści. No i następna informacja jest o wadze tych monet, czyli skoro monet dwuzłotowych miałem x, a każda ważyła pięć przecinek dwadzieścia jeden grama, no to pięć przecinek dwadzieścia jeden razy x ważyły wszystkie monety dwuzłotowe. I podobnie pięciozłotowa ważyła sześć przecinek pięćdziesiąt cztery, a monet było y, czyli sześć przecinek pięćdziesiąt cztery y. I to wszystkie razem monety ważyły sto sześćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych grama. Rozwiążę ten układ równań metodą podstawiania, czyli x to jest trzydzieści odjąć y, zatem pięć przecinek dwadzieścia jeden x, czyli trzydzieści odjąć y, dodać sześć i pięćdziesiąt cztery setne y jest równe sto sześćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych. No i teraz będę mnożył pięć i dwadzieścia jeden razy trzydzieści, to jest sto pięćdziesiąt sześć trzy dziesiąte odjąć pięć i dwadzieścia jeden setnych y, dodać sześć i pięćdziesiąt cztery setne y jest równe sto sześćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych. sześć i pięćdziesiąt cztery setne y odjąć pięć i dwadzieścia jeden setnych y to jest jeden i trzydzieści trzy setne y jest równe sto sześćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych odjąć przeniesione na drugą stronę sto pięćdziesiąt sześć i trzy dziesiąte to jest trzynaście i trzy dziesiąte i po podzieleniu przez jeden przecinek trzydzieści trzy y mam dziesięć. Tego y mogę podstawić w to miejsce, czyli x jest równe trzydzieści odjąć dziesięć, czyli dwadzieścia. I odpowiedź monet dwuzłotowych, czyli x było dwadzieścia, a monet pięciozłotowych dziesięć.